Dzieci z przedszkola numer czterdzieści dwa w Wapienicy uczestniczą w ciekawych zajęciach pod nazwą Tydzień Energii Przedszkolaków. Jak łatwo zauważyć, energii do zabawy i nauki przedszkolakom nie brakuje. W przedsięwzięciu chodzi jednak o energię, dzięki której w naszych domach pracują różne urządzenia. Poprzez zabawę przedszkolaki dowiadują się, jak tę energię szanować, aby miasto, w którym żyjemy, było czyste i piękne. Program koordynuje Biuro Zarządzania Energią Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej. Na czym konkretnie polega Tydzień Energii Przedszkolaków, wyjaśnia pani Anna Treszczyńska-Rodak, nauczycielka, autorka pomysłu.
W związku z tym, że jesteśmy przedszkolem imienia Przyjaciół Przyrody, tak jesteśmy zobligowani niemalże do tego, żeby przystąpić do programu z Urzędu Miasta, ponieważ przyjaciółmi przyrody już jesteśmy od dawna, dbamy o tą przyrodę. I właśnie dzięki temu programowi, który realizujemy od poniedziałku, właśnie spotykamy się na półmetku, ponieważ dzisiaj jest środa, jesteśmy w połowie tych działań, które realizujemy właśnie po to, żeby dzieci nauczyły się, jak dbać o przyrodę, żeby nauczyły też rodziców. Robimy to właśnie w, we współpracy z Domem Rodzinnym Dzieci. Dzieci do domu wynoszą wiele informacji, rodzice z nami współpracują.
Rodzice bardzo chętnie właśnie wzięli w tym udział, również naklejki, które są na poszczególnych rzeczach w przedszkolu, również dotyczące prądu i tak dalej. Wiem, że są w domach. Dzieci się bardzo cieszą z tego. Ja jestem pełna podziwu dla nauczycieli, którzy to wprowadzają, dla pomysłu mojego nauczyciela. Jestem tego wręcz dumna, że właśnie mój nauczyciel to wymyślił, takie właśnie zadania. No i dzięki temu, że miasto podjęło się takich działań, dzieci myślę, że w przyszłości będą nadal kontynuować to, co rozpoczęłyśmy w przedszkolu.
Program realizuje czterdzieści przedszkoli miejskich, bo jak wiadomo, Bielsko-Biała chroni klimat, między innymi poprzez oszczędzanie energii.
Biuro Zarządzania Energią już od dwa tysiące jedenastego roku realizuje kampanię Bielsko-Biała chroni klimat. Ona jest oparta głównie na współpracy z placówkami oświatowymi. Przedszkola mają szczególny program, specjalnie opracowany dla nich, Tydzień Energii Przedszkolaka. Przez tydzień bawią się, uczą, jak oszczędzać energię, jakie są odnawialne źródła energii, a zakończą ten tydzień właśnie wykonaniem pracy Coś z niczego, którą będą zgłaszać na konkurs.
Wiele radości sprawiało wyklejanie ekoetykiet w sąsiednim budynku gimnazjum numer piętnaście oraz w sąsiednich firmach. Były też kolorowanki ekologiczne oraz różne proste doświadczenia fizyczne ukazujące zastosowanie naturalnych źródeł energii.
Tutaj dzieci przy stolikach poznają, jak działa energia wody. Tutaj przy drugim stoliku dziewczyny teraz sprawdzają, czy w baterii jest prąd. A tam Reksio, Reksio podpowiada, jak, jak, jak dbać o przyrodę, a na końcu przy komputerze dzieciaki też układają takie ekologiczne puzzle.
Uczymy się o przyrodzie i jeszcze o prądzie.
Jak oszczędzać energię?
Zgasać światło, jak się wychodzi gdzieś.
Coś jeszcze można zrobić?
Można jeszcze włączać żelazko. Nie wolno śmieci wyrzucać do lasu.
Wśród atrakcji Tygodnia Energii Przedszkolaków były też zabawy z mega ekopuzlami.
No to brawo! Brawo! Udało się! Zobaczcie, ułożyliśmy nasze puzzle.